W drodze na Miuosha ruszamy właśnie na koncert. Bileciki są. Zaraz się będzie działo. Przybył pan z Katowic do nas, do Poznania. Będziemy się bawili. Pan z Katowic, czyli jakby te strony Madzi, nie?
Śląskie, dokładnie.
Śląskie. Zobaczcie, stadionik. Stadionik jest. Lecimy, lecimy.
Dotarliśmy po długich szukaniach wejścia.
No, jesteśmy, zobaczcie.
Udało się. Jesteśmy.
Scenka jest. No, siedzimy już sobie teraz na ziemi. Za nami masa ludzi, że tak powiem.
Pijemy drineczki, piwka.
No, drineczki, mojito, piwko jest. Na scenie Miuosha jeszcze nie ma, lekka psówka. Zobaczymy, co będzie.
Zaraz się zacznie.
Pewnie jedzie z Katowic. Korki są <laughs> na S jedenaście.
Że miałem problem z tym, co chciałem dać mu, z tym, co we mnie miała. Świat się spala za oknem. Niosłem ci nadzieję nowych tych, co w cudzysłowie wstawiali nas w parach. Wierzę w przepowiednie jak nigdy wcześniej, gdy ich świat tak pięknie za oknem się spala. Zmieniam ze światem, zanim dotrę do miejsca, gdzie postawię dom. Nie zliczę wschodów stron, wrzasku krzyku rąk, chwil, gdy toń pochłaniała moje imię. Przyszedłem pisać, to mówić to stąd i będę robić to, aż po cichu przeminę. Łapiesz mnie za rękę w mroku, kiedy szeptem chcesz znów odgonić całe zło. Modliłem się do ich Boga o spokój, a Bogu dzięki przyniósł nam to.
O kurde, to jest też znane, ale już nie pamiętam, co to było. Ja nie pamiętam, ci powiem, ale to jest piękny kawałek, najpoczątku.
Jestem pewien, że to znacie i że będziecie głośni,
To jest piękne. Ze starej płyty. To jest piękne.
wyraźni
To jest piękne, Madzia. To nie pamiętam, co to jest w ogóle.
i zrobicie to razem z nami. Poznań, jedziemy z tym, wszyscy! Co?
O!
Ej. Trzecia noc mija zbyt szybko i znowu w życiu chyba mi nie wyszło, bo mimo iż niosą wciąż na ustach słowa nasze, z czasem czujesz tylko, jak ci żale jest i przykro. Ten wieczór upłynie nam wszystkim w przyjemnej atmosferze.
No, ale klimat, nie?
Cieszymy się strasznie, Poznań, że jesteśmy u was.
O, to jest, to jest, to jest Lotse kawałek, taki wolny.
Jest piękne.
Tak jest.
Ale serio, on ma i fajne teksty, i
No właśnie, i, to, i tę muzykę też ma bardzo fajną.
życiowe takie, wiesz.
Ale ciekawe, czy ktoś będzie w ogóle goście. To jest dwudziestolecie chyba. Patrzy się na nas.
No, właśnie widzę.
Ej, bez kitu ty masz, nie?
Mam te swoje parę wielkich płyt, jak te dzieci paru wielkich płyt. Jak lotse, życie dobre nigdy nie jest proste. Usta szorstkie od tych wszystkich kłamstw. Mało kogo znam słabiej niż siebie. Brakuje liny, żeby wspiąć się na świat. Druga dekada pięciu minut mnie rozjebie. Chemia przeżera stosy ciężkich słów, godziny lekkich snów. Jak mgła, jak puch. Nie wiem, czy śmiać się, czy grać, płakać jeden chuj.
To jest to słychać, był to zna.
A jednak czegoś nam żal, czegoś żal nam znów. Miałem puste kieszenie, fury nigdy brak.
Ja to miałem pięć.
Mówiłem, że się nie zmienię, dziś już nie żyję tak. Na moich oczach padał świat pół na pół. Czegoś wciąż jest mi żal, choć mam już wszystko tu. Wykopałem sam sobie grób, bo przestałem marzyć. Dwudziestolecie obecności na scenie. Mieliśmy nadzieję, że zrobimy z tego jeden wielki koncert albo parę większych koncertów, ale jest jak jest.
Powiem ci, miał być.
I mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się na trochę innym projekcie u was w mieście, bo mamy w planach przyjechać tutaj w marcu z pieśniami współczesnymi, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Mam nadzieję, że jesteście z nami i zawsze będziecie. Dziękujemy serdecznie, jedziemy z tym dalej, panie i panowie. F D G Orkiestra, zróbcie dla nich przeogromny hałas.
To z tej nowej płyty chyba, z nowej płyty, no. Co? To jest takie bardziej takie, o, z jakąś laską to było, a nie chyba tej laski. Nie, czy z Roguckim to było, to z Roguckim, w Leście chyba, tak już wiem. A już nagrywam, już chuj.
Mam już chyba dosyć barw, temperatury szklanych miast i nas w nich. Nic nas nie niesie mocniej niż rzeczy bez nazw. I myśl, myśl, że to może być nasz ostatni. Kocham gardzić wiarą w jutro, chuj w to. Brzydzi mnie ludzkość, jej dźwięk o tej porze. Czasami bywa chyba zwyczajnie zbyt późno. Jeśli stawiali na mnie, nie mogli wybrać gorzej.